Dziękuję bardzo. Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Ministrze. Życie nie jest czarno-białe. To nie jest tak, jak pan założył a priori w czasie swojego wystąpienia, że posłowie Prawa i Sprawiedliwości, a szczególnie ja z mównicy sejmowej, będziemy tylko i wyłącznie mówili źle o projekcie, a wszystkim innym ten projekt się podoba, akceptują osiągnięcia i są z tego zadowoleni. Jak sam pan słyszał na tej sali, ale jak zapewne pan wynosi z tekstów publikowanych w mediach, z audycji telewizyjnych, prasowych, w przekazie internetowym, ogólnie można by powiedzieć oburzenie, panie ministrze. Nie ma powodów do samozadowolenia, nie ma powodów do wyrażania radości. Tym bardziej nie ma powodów do takich ataków, bo tak to odbieram, panie ministrze, kiedy odnosił się pan tylko i wyłącznie do elementów mojego wystąpienia. Mieliśmy nadzieję, mówię tutaj o Klubie Parlamentarnym Prawa i Sprawiedliwości, o parlamentarzystach e, mojego stronnictwa, mieliśmy nadzieję, że dzisiaj pobudzimy debatę na temat stanu przygotowania projektu Pendolino i uruchomienia go w pełni w stu procentach. Ja osobiście miałem nadzieję, że usłyszę od pana ministra Klepackiego, liczyłem zresztą na obecność pani minister Wasiak, że usłyszę oto konkretne odpowiedzi. Konkretne odpowiedzi, jak miało być, jak jest, jak będzie i kiedy to będzie. Panie ministrze, pan ograniczył się tylko i wyłącznie, tak jak mówię, do tego, aby ocenić, zrecenzować moje wystąpienie. Panu dziękuję za tą uwagę, że moje wystąpienia są merytoryczne. Tak, staram się przygotować do, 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 do wystąpień, nie tylko na posiedzeniu Sejmu, ale komisji sejmowych również. Więc, panie ministrze, proszę o to, aby pan w swoim wystąpieniu dzisiaj, a jeżeli to jest niemożliwe, i na pewno na piśmie, odpowiedział na następujące pytania. Odniósł się do podstawowych kwestii. Kiedy wyjadą wszystkie pociągi, które planowane były w tym projekcie? Kiedy wyjadą na tory? Kiedy będą zarabiały na siebie? Kiedy pozwolą spłacać długi P K P Intercity? Jaki jest koszt opóźnienia tego projektu? To są wyliczalne elementy. Jaki jest rachunek ekonomiczny wynikający z oto sytuacji, że będziemy mieli dziewięć, a nie osiemnaście czy siedemnaście pociągów na trasach?
Jaki jest, jaki był zakładany wynik ekonomiczny na grudzień tego roku, a jaki spółka P K P Intercity osiągnie? Panie ministrze, i druga przestrzeń, co do której chcemy się odnieść i odnosimy, a co do której e, pobieżnie i przepraszam, ale odebrałem, odniosłem wrażenie, że bez mała z lekkim lekceważeniem e, pan się odniósł, czyli infrastruktura. To, że na jednym odcinku e, uratowano nasyp kolejowy przed osuwaniem, to jeszcze nie znaczy, że całość linii kolejowej jest przygotowana do eksploatacji pod kątem możliwości uzyskania osiągów zaplanowanych w S I F S-ie, czyli w specyfikacji przetargowej. Przecież jeżeli ktoś założył, że pociąg ma osiągać dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę i za to państwo polskie płaci, to ten pociąg powinien osiągać prędkość dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. I o to nam chodzi, panie ministrze, a nie o atak na rząd, na Platformę Obywatelską, na premiera tego rządu, byłego czy obecnego, czy panią premier. Nam chodzi o normalną debatę i apeluję do pana, nie zbywajcie nas w sposób, jaki już w tej Izbie nie jest akceptowany nawet przez większość sejmową, nawet przez większość koalicyjną, bo tego posłowie, wydaje się, nie zniosą. Ja odbieram dzisiaj w trakcie tej debaty wiele es em esów od osób, które śledzą tą debatę w internecie. Zresztą od, również od posłów nieobecnych w Sejmie, którzy w tym momencie przebywają w szpitalach. Bo takie es em esy też odbieram. I są głęboko zaniepokojeni tą właśnie sytuacją. Tą sytuacją, w której przedstawiciel rządu nie odnosi się do problemu, tylko odnosi się do tych, którzy o tym problemie chcą rozmawiać, którzy dociekają, dlaczego wszystko, co było do zepsucia, zostało zepsute, którzy dociekają, dlaczego projekt, na którego realizację mieliście czas wiele lat, nie został zrealizowany. Panie ministrze, jestem przekonany, jestem pewien, że czternastego grudnia, kiedy te pociągi wyjadą na trasę, pani premier, znaczy ja jestem pewien, że wyjadą. Ile ich wyjedzie? Dzisiaj nikt o tym nie wie, ani pan premier, pan minister też tego nie zdeklarował z tej mównicy sejmowej. Ale jestem przekonany, że jeżeli czternastego grudnia policzy pan ilość tych pociągów, jeżeli czternastego grudnia czy piętnastego grudnia zada pan pytanie swoim pracownikom, przed, przedstawi, prze, przepraszam, swoim podwładnym, nad którymi pieczę i kontrolę pan utrzymuje, między innymi prezesowi P K, grupy P K P, z jaką prędkością realnie jadą te pociągi i dlaczego, to podejmie pan męską decyzję o tym i będzie pan ją suflował i sugerował e, szefowej resortu infrastruktury, aby osoby, które doprowadziły do tego dramatu, już nie miały okazji więcej psuć w obszarze kolejowym, w obszarze transportu kolejowego w Polsce, w obszarze wydatkowania publicznego grosza przez nasze państwo. Dziękuję bardzo.
Proszę.